I tu taki przy-, przykład, to jest ciekawa dosyć historia ze słowem Mirek i Mireczek. Nie wiem, czy słyszałeś, Marku, Mirki na przykład. To, to, to jest użytkownik serwisu wykop kropka p l.
Właśnie tego nie, tego nie wiem.
I to jest Mirek i Mireczek.
Aha.
A wzięło się to stąd, że w tym, na tym wykopie jest taki dział, czy taka podstrona, która się nazywa mikroblog, czy mikroblog. I nazwa ta skracana jest do mikro, czyli ktoś mówi, że na przykład napisał coś tam, na mikroblogu coś tam czytałem, ale to oczywiście jest za długo, no to ktoś tam napisał, że i ludzie piszą na mikro jest ciekawy tekst i tak dalej, ciekawy wpis. I ktoś kiedyś po prostu zrobił literówkę i zamiast mikro napisał Mirko i ludność to podchwyciła, czy użytkownicy tego serwisu społecznościowego to podchwycili i zaczęli nazywać w ten sposób nie tylko blog, ale w ogóle całą tą, cały ten wykop.
Mirko.
No i, i właśnie od tego, czyli mi, mi, mir, Mirko, Mirko, to się stała nazwa po prostu tego serwisu społecznościowego.
Mirko? Tak, taka potoczna. No właśnie, no i skoro ten serwis to Mirko, no to, to już nam zaczyna brzmieć, prawda, bardzo podobnie do imienia, no więc skoro serwis to Mirko, to jego użytkownicy <laughs> to Mirki, prawda, jeden Mirek albo Mireczek.
Mhm.
Yy, I, no i to nam daje właśnie, właściwie tutaj jest taki sam mechanizm jak przy tych Adasiach, Madziach i Felicjach, to znaczy yy, mamy tutaj możliwość, otwiera się możliwość takiego bardziej osobowego zwracania się do kogoś. Akurat tutaj no, ciągle mamy tych ludzi, tylko że inaczej ich sobie nazywamy, przez co oni stają się jacyś tacy nam bliżsi.
Bliżsi. Mhm.
Hej, Mireczki, czy czytaliście coś tam, coś tam, ktoś napisał, albo jakiś Mirek napisał wczoraj, że, czyli już nieważne, czy to, czy to Jan, czy Kazimierz, czy, czy Anna, nieważne, to jest Mirek albo Mireczek.
Mhm. Mhm. No właśnie, to Mirek albo Mireczek to chłopak i też oczywiście też jakiś Mirek ogólnie się mówi o użytkowniku, nie znając jego płci, ale jeśli się chce zaznaczyć właśnie płeć żeńską, to tutaj jest i to, yy, wydawałoby się, że jeżeli jest Mirek, no to będzie Mirka, prawda? A to nie, Mirabelka. Yy, Więc Mirabelka jest yy, żeńskim odpowiednikiem Mirka, czyli to jest po prostu użytkowniczka tego serwisu wykop kropka p l. To jest oczywiście trochę zaskakujące, no, że dlaczego Mirabelka, a nie Mirka, ale, dla, ale no takie jednocześnie i kreatywne, i też takie sympatyczne po prostu, prawda, Mirabelka.
Bo lubimy Mirabelki.
Tak, lubimy Mirabelki. No, Mirabelka to wiemy, że to jest gatunek śliwki, ale tutaj bardziej chodziło oczywiście o tę taką...
Że, be, że, że Belka jak Bella, no dziew, dziewczyna, prawda, dziewczyna.
Tak, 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 dziewczyna. Mhm.
No zresztą w ogóle owocu, nazwę owoców też lubimy i same owoce lubimy, zwłaszcza jeżeli mają formę zdrobniałą. Akurat mirabelka przypomina zdrobnienie, chociaż zdrobnieniem nie jest, ale taka cytrynka, czyli samochód marki Citroen, no to już cytrynka już jest zdrobnieniem, Dlaczego lubimy te zdrobnienia?
Tak, to oczywiście nie jest. Mhm. Mhm.
Dlatego, że kojarzą nam się z czymś miłym, z czymś sympatycznym, z czymś bezpiecznym. Skoro coś jest, coś jest małe, to nam nie zagraża.
Mhm.
I rodzi w nas takie uczucia opiekuńcze, no w ogóle taką, taką sympa- takie sympatyczne.
Albo to jest... Tak, albo w tych zdrobnieniach jest element pieszczotliwości też, prawda?
Tak, tak.
Czy nawet w takiej nazwie Mirabelka, która nie jest sama zdrobniała, bo nie jest to tak, że Mirabelka to jest mała Mirabela, ale w, jakby w połączeniu z tym Mirkiem, czy nie tyle w połączeniu, czy w kontekście tego Mirka i, i Mireczka, to się wydaje taka nazwa pieszczotliwa, tak, prawda?
No właśnie, wydaje się, tak, tak, tak.
Mhm.
No właśnie, to są różne, to są nowe słowa, które znajdą się w naszym słowniku y, nowych wyrazów, nowych, nowych, nowych leksemów, tak.
Tak, prowadzonych na obserwatorium, tak.
Prowadzonych przez Obserwatorium Językowe na tej stronie, której adres przypomnijmy, w w w kropka obserwatorium językowe kropka u w kropka e d u kropka p l.
Mhm.
Jeżeli Państwo mają propozycje nowych słów, to
To zgłaszamy, zachęcamy do zgłaszania. Tam jest taki przycisk, który zgłoś hasło, a powiem, że o Mirka, Mireczka i tę Mirabelkę i te wszystkie inne tego typu słowa y, przysłała nam pani, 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 pani Emi- Emilia.
zgłoś hasło
Przepraszam, nie pamiętam imienia, ale na E było to imię.
Emalia.
<laughs> Emalia, tak, Emaj, Emaj, Emalią przysłała.
Y
E, tak, więc za, za, zachęcamy Państwa wszystkich do zgłaszania słów.
i dziękujemy.